Ok, a więc udało mi się w końcu dopiąć budżet i złożyć komputer do simracingu. Zaraz tutaj pokażę wszystkie y, sprzęty. Obecnie grałem na laptopie z G T X-em tysiąc pięćdziesiąt, więc no laptop nigdy nie dorówna jakby wydajnością, jest to mała puszka, tam się wszystko grzeje, więc, więc jest ciężko. W Assetto Corsie miałem na naprawdę nis-, Assetto Corsie Competizione na niskich detalach e, miałem naprawdę, no nie wiem, czterdzieści pięć klatek, musiałem sobie ustawić blokadę, żeby, no bo momentami mógłbym mieć na przykład sześćdziesiąt, ale byłoby jakieś większe zamieszanie na to, żeby mi spadało na przykład do trzydziestu, tak, no ten komputer by sobie z tym nie radził, chociaż i tak takie spadki były, natomiast chciałem jakoś mniej więcej to wyrównać, tak? Dodam, że ostatni blaszak to miałem chyba, nie wiem, w dwa tysiące ósmym roku i później miałem go kilka lat, później pierwszy, drugi laptop i nie wiem, to był jakiś GeForce siedem, osiem, nawet próbowałem znaleźć, ale mi się nie udało. Nie wiem, co wtedy miałem. Wiem, że był to chyba dwurdzeniowy A M D jakiś, coś, coś, coś takiego. E, dobra, lecimy ze sprzętem. Tu mam ściągawkę, ponieważ ceny mam tutaj, tak? Zrobimy takie podsumowanie, e, więc lecimy może tak. E, pierwsze to procesor A M D Ryzen pięć trzy tysiące siedemset. Zastanawiałem się nad X-em, ale no musiałbym tam dopłacić jeszcze z dwieście złotych, trzysta. Dlaczego? No socket nie jest zmieniany co generację jak w A M D. Co prawda dam więcej za procesor niż gdybym chciał na przykład chyba Intela i pięć. No ale znowu tam jeśli chcę na przykład mieć taktowanie pamięci wyższe, no to muszę kupić jakąś lepszą płytę, bo, bo no jakoś tak sobie to wymyślili, więc stwierdziłem, dobra, wolę super tanią płytę, czy w stosunku do, do Intela, zapłacę trochę więcej za, za ten procesor. Poza tym chcę zmienić na, w przyszłości, pewnie na Ryzena siódemkę, nie wiem jaki jeszcze dokładnie. To jest pierwsza rzecz, cena osiemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Dalej, co my tam mamy? Tu mam towar deficytowy obecnie, czyli GeForce'a G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Ktoś kupił, ponieważ polował na tą kartę i na trzy tysiące sześćdziesiąt. Udało mu się dostać trzy tysiące sześćdziesiąt. Ta jest nawet z folii nieodpakowana, tutaj jest zaplombowana, że tak powiem, z Gigabajta. Mam gwarancję na to, więc no cena tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Jeszcze w grudniu ta karta kosztowała dziewięćset pięćdziesiąt złotych. No wziąłem co było, że tak powiem. Jeśli uda się dorwać gdzieś tysiąc sześćset sześćdziesiąt super, to będę po prostu ją podmienię. Albo będę miał dwie karty, bo chcę tak zrobić, żeby tam jedna karta na przykład obsługiwała grę, a druga zbierała obraz w O B S-ie. To tyle. sześć giga oczywiście, no każdy zna raczej ten model. Co dalej mamy? Płyta główna. Płyta główna jest tutaj, to tam leci. Płyta, doradził mi znajomy, M S I B czterysta pięćdziesiąt Yy, są, zastanawiam się na B pięćset pięćdziesiąt, ale jakby na moje potrzeby nie ma tam nic, co byłoby warte mojej uwagi. B czterysta pięćdziesiąt Gaming Plus Max. Ma tutaj sześć złączy P S I, wiadomo, nie wszystkie są szesnastki, ale prawdopodobnie mi to będzie potrzebne. To jest chyba zwykły A T X. Teraz już się oczywiście okazuje, że się nie przygotowałem. No tak, D D R cztery bez problemu, pamięć trzy tysiące dwieście na tym poleci. Taktowanie mam na myśli. Mogłem jeszcze dwadzieścia złotych przyoszczędzić. Jest model, który tam nie ma tych... Ja jeszcze pokażę przebitki, jak to wygląda wszystko. Nie ma tych czerwonych na przykład kości pamięci, tam jakaś mała dioda gdzieś, gdzieś się znajduje, ale mówię, ach, mam tą przeźroczystą obudowę, to sobie strzelę to. A, wybrałem tą płytę, bo też ja oczywiście, nawet jak ktoś mi coś poleci, to ja muszę szesnaście razy sprawdzić. To w ogóle obejrzałem tych filmów po prostu gigabajty. Czytałem, że ta sekcja zasilania w tej płycie ma niskie temperatury, więc fajnie, że to będzie się, nie będzie się dodatkowo jeszcze jakoś grzało. To jest zawsze ważne, nie? Jakby uważam. Dobra. Podkręcanie jest tutaj oczywiście wspierane, ale ja nie będę podkręcał pewnie procesora. Cena trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc też uważam dobra cena. Co teraz? Ramy. Ramy tutaj mało miejsca zajmują. Wybrałem Patrioty Viper dwa razy osiem giga, D D R cztery oczywiście, taktowanie trzy tysiące dwieście, C L szesnaście. Chciałem wziąć jeszcze Crucial Ballistic, ale przeczytałem, znaczy był opisany cały przypadek, film nawet, że czasem się nie lubią po prostu z Ryzenami, więc odrzuciłem je. Rozważałem też G-Skill, ale coś tam też mi nie pasowało, czy cena była korzystniejsza w tym przypadku. No więc tak, cena tutaj, zaraz Wam mówię, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale chyba jednak nie. Wiecie co? Muszę to sprawdzić. No jasne, że nie. trzysta trzydzieści dziewięć. Tam balistyki były chyba po trzysta sześćdziesiąt coś. Ok, więc to odkładam znowu. Dalej, co lecimy? Może tak, zasilacz. Zasilacz też polecony, plus oprócz tego musiałem sprawdzić Seasonic S dwanaście trzy, sześćset pięćdziesiąt watów. Spytacie, czemu tak dużo? Ponieważ prawdopodobnie będą te dwie karty. Po prostu potrzebuję tak, żeby były. No i stwierdziłem, że od razu kupię ten. W przypadku, gdyby to był Intel, to i tak bym wziął mocniejszy. Z tego, co tam widziałem, to Ryzeny wymagają trochę słabszego zasilacza, więc gdyby nie ta druga karta, pewnie bym wziął sześćset pięćdziesiąt, ale cena też super, bo sześćset czterdzieści, co ja gadam, dwieście czterdzieści dziewięć złotych. No zasilacz jak zasilacz, zobaczycie to przy, przy czym? Przy montażu pięć lat gwarancji, tu jest napisane. Dobra, więc lecimy dalej. To może miało być na koniec, to teraz tak.
To jeszcze jedna rzecz z podstawowego wyposażenia. Dysk S S D Crucial M X pięćset, pięćset gigabajtów. Też z polecenia oczywiście. Cena dwieście sześćdziesiąt cztery złote. No tyle mogę o nim powiedzieć. Dobre opinie i tyle. To będzie komputer, gdzie będę miał pewnie tylko jedną grę. Ewentualnie będę tam montował coś na Vegasie, więc to mi w zupełności wystarczy. Ja nawet się nad dwieście pięćdziesiąt zastanawiałem. No ale tam oszczędzenie, nie wiem, z dwudziestu złotych czy, czy, czy nie było jakaś, jakiejś dużej różnicy. I teraz obudowa oczywiście. Obudowa to już mogę zdradzić, że to jest yy, SilentiumPC Signum S G jeden. Dobra cena była, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jakichś wodotrysków nie potrzebuję, świecidełek, ja się nie będę na to patrzył. Dobra, wracam do Was. Model opowiedziałem jaki. Mm. W ogóle tu jest fajny bajer, widzę. Coś takiego na magnes. Tutaj jest kratka. Nawet nie wiedziałem, że to jest. Taka chyba antykurzowa dodatkowa. Jakieś słuchawki, U S B. Nie wiem, czy to będę używał, czy po prostu podepnę z tyłu. Przycisk włączania oczywiście. Tutaj jest folijka, której na razie nie ściągnę. Ładne śrubki, przeźroczysty bok. Jest na dole ta piwnica. Tutaj się znajduje wiatrak jeden i z przodu na wysokości mniej więcej tej. Był jeszcze model z trzema wiatrakami. Stwierdziłem, że nie jest mi to aż tak potrzebne. Mam dwa wiatraki, plus jeszcze zaraz Wam coś pokażę. Dobra, lecimy na bok. I teraz jeszcze dwa dodatki. Więc tak, dwa dodatki, które miały zaspokoić jeszcze mój taki perfekcjonizm, czyli bardzo wydajna pasta pod procesor Thermal Grizzly, cena dwadzieścia siedem złotych. Stwierdziłem, że, że chcę, żeby te chłodzenie było na w miarę możliwie wysokim poziomie. Lepiej dmuchać na zimne. To jest jedna rzecz. A druga to jest o SilentiumPC Fera trzy i to jest też dodatkowy wiatrak. Tu jest wentylator sto dwadzieścia mililitrów, sto dwadzieścia milimetrów. Były jeszcze sto czterdzieści, ale chyba nie zmieściłaby się w tej obudowie albo jakoś na styk, plus była głośniejsza, większy przepływ powietrza, wydajniejsza, ale głośniejsza, więc stwierdziłem, ten miał chyba napisane, że tylko piętnaście decybeli, więc uważam, że tego praktycznie w ogóle nie będzie słychać. To na montażu obejrzymy dokładnie, bo to jest jednak troszkę dosyć rozbudowane. Cena sto pięć złotych, więc w sumie niewiele. I teraz może, nie wiem, czy podsumowaliście, ja podsumuję. Razem zapłaciłem za wszystko cztery tysiące sto dwadzieścia jeden złotych. No i jest to naprawdę wszystko, oczywiście poza urządzeniami peryferyjnymi, więc można powiedzieć, że jest to komputer do simracingu za cztery tysiące złotych, ponieważ no nie trzeba było tego kupować i tak samo pasta pewnie jest jakaś tam y, stokowa, czy, czy jak to nazwać, i wtedy by się to w tych czterech tysiącach zmieściło. Zmienimy kiedyś procesor, zmienimy kiedyś kartę, no ale na razie nie, nie upadłem na głowę, żeby płacić y, trzy, cztery, pięć tysięcy za kartę graficzną.
Dobra, to tyle z prezentacji. Będzie jeszcze montaż i oczywiście, nie wiem, może osobny film zrobimy co do tego, jak to się w grach spisuje. Czyli taki hardware'owy odcinek, a później będzie software'owy. Tak sobie to nazwijmy. Szybkie podsumowanie. Dobra, to wszystko. Widzimy się na montażu. A więc tak, trochę kabli już sobie podpięliśmy. Tutaj po lewej widać H D Audio i sobie tu go dołem puściłem. Tu wyżej jest wiatraczek. Dookoła tego wiatraczka sobie puściłem ten kabel i tyle, ile mi wystarczy. Do sysfan podpiąłem. Tutaj jest kabel już wcześniej podpięty C P U fan z chłodzenia. I gdzie jeszcze jest? O, tutaj na dole sysfan drugi też jest czteropinowy, a kabel trzypinowy, trzy pin, cztery piny, a kabel trzy piny, więc po lewej, tak jak pasował tam taka wypustka, to tak jest podpięte. Tutaj podpięliśmy U S B, tutaj jest podpięte wszystkie przyciski typu reset, power, L E D y tych przycisków. I tutaj wyżej, co to podpięliśmy? Dysk. Dysk do SATA jest podpięty. No i to tyle na razie. Śmietnika ciąg dalszy. Tu powstaje komputer. Kabli już coraz mniej, więc jest jakiś postęp. Ok, a więc wszystko podpięte. Cable management chyba jak na pierwszy raz zrobiony dobrze. Tutaj sobie głównie tą dziurę wykorzystałem. Tutaj, e, tutaj zasilanie płyty w rogu, w zasadzie nie ma innej możliwości. Co jeszcze? No V G A tutaj jest, tutaj drugie V G A, gdyby była druga płyta w tym miejscu kiedyś, to będzie idealnie pasować. Speaker, te wszystkie przyciski, wszystko pod-, podpinane. No zaraz będzie pierwsze odpalenie, zobaczymy, czy pójdzie wszystko. Dobra, więc uroczyste. Zrobimy super jasno. Odpaliło się.
A great success!
No i dobra, finalnie. Tutaj jakieś kable do dysków, to są chyba tam Molex i tak dalej jeszcze, które są nieużywane. Tutaj sobie idą z dołem. W kieszonkach, tak jak mówiłem, schowane jedne i drugie kable. Tutaj ten od dysku tak w końcu przymotowałem i jest sobie za tym. No jak to zamkniemy, tu się nic nie rusza. Tu jak lekko przyłożymy obudowę, to też nic mu nie będzie.
Nie, kabel audio tutaj idealnie, nawet nie trzeba go przypinać. Kable sobie tutaj tylko spiąłem jedną przytytką. Tu są od y, włącznika, y, to jest chyba jakiś tam, a do U S B, wiatraczków i tych wszystkich gumien małych. Y, to tutaj gruby kabel zasilający, to nic z nimi nic nie robimy, wszystko ładnie przylega, nic nie dotyka w sumie też płyty. Obetnę sobie to jeszcze. No i, no i wszystko to jest, nie? No to co, zakładam obudowę. Cyk. Dobra, no i teraz jest druga strona. Druga strona, nie ma się nad czym zastanawiać chyba zbytnio. Jeszcze sprawdzę, czy to jest w tą stronę. A, tylko tu jest y, jakiś jednak błąd wykonania, że tak powiem. Dobra, jedna śrubka nie była tak, jak być powinna od nowości. Powiem wam, że wykonanie tego jest średnie. To jest, to jest element, który mógłby być zrobiony lepiej. Tu jest i tak taka szparka, wiecie? Sporo się tu odbija. Ciężko to inaczej zaprezentować. Komputer spisuje mi się bardzo dobrze, już kilka dni testowałem, a nawet troszkę dłużej, bo się troszkę przeciągnął ten film. Mam około stu klatek na wysokich ustawieniach, ale o tym jeszcze zrobię szczegółowy film, a dokładniej o ustawieniach w Assetto Corsie i ile udaje mi się tam osiągnąć klatek. Jeśli macie jakieś pytania co do tego zestawu, to zostawiajcie w komentarzach, a w opisie macie linki do sprzętu, który ja kupiłem, więc yy, jeśli też jesteście czymś zainteresowani, to zawsze możecie yy, tam go nabyć. Yy, no i to tyle. Do zobaczenia na torze i widzimy się w kolejnym odcinku.